Wilhelm II słynął z dość despotycznego i nerwowego usposobienia. Swoistym lekarstwem i wybawieniem dla osób towarzyszących mu w życiu codziennym była obecność jego żony, cesarzowej Augusty, mającej na niego wyjątkowo kojący wpływ. Choć mówi się, iż cesarz niespecjalnie był zainteresowany towarzystwem kobiet, a jego przyjaźń z homoseksualnym i skompromitowanym księciem Eulenburg budziła konsternację, to cesarz kochał żonę, z którą doczekał się siódemki dzieci. Z okazji 25. rocznicy ślubu zaprojektował dla niej wspaniały diadem składający się z liści koniczyny, bogato zdobionych diamentami, który został stworzony w warsztatach Kocha w 1906 roku. Cesarzowa była kilkukrotnie fotografowana w diademie, pozowała w nim także do portretu autorstwa Filipa de Laszlo, powstałego w 1908 roku. Po rewolucji listopadowej, kiedy monarchię zniesiono, cesarz wraz z małżonką zdezerterował do Holandii, zabierając ze sobą wiele z klejnotów wchodzących w skład korony, w tym diadem, który po śmierci wycieńczonej rewolucją cesarzowej prawdopodobnie przeszedł na własność jej wnuka, który podarował go żonie, księżniczce Kirze Włodzimierzowej. Księżniczka miała go na sobie z okazji balu wydanego w 1956 roku w Monachium podczas uroczystości weselnych arcyksięcia Ferdynanda Karla. Po tym roku dokonano modyfikacji, które umożliwiły stworzenie dwóch dodatkowych diademów. W takiej wersji pojawiają się od czasu do czasu na przeróżnych wystawach poświęconych ostatniej cesarskiej rodzinie Prus. Zachęcam do obserwowania kanału.